Zapach jest jak włamywacz wkradający się do umysłu, ma wytrych, którym otwiera zamek i uwalnia wspomnienia. Czy któraś z dzisiejszych prezentowanych nowości okaże się takim włamywaczem i uwolni czyjeś wspomnienia? Witam na kanale Miss Agi i zapraszam Was dzisiaj na kolejną porcję nowości zapachowych, czyli premiery perfumowe roku 2025. Ten odcinek będzie otwierała premiera, jakiej jeszcze nie było. To znaczy, pojawiła się ona u mnie w relacji na Instagramie, dlatego że jak się o niej dowiedziałam, nie mogłam wytrzymać i musiałam natychmiast podzielić się z Wami tą informacją. Lecz to nie będzie żaden flanker, czyli kolejna wersja istniejącego już zapachu, a totalna nowość, która być może w przyszłości zaowocuje nową linią zapachów. A mowa o marce Carolina Herrera, premierze La Bomba, która została wydana w przeuroczym flakonie w kształcie motyla. Oficjalny skład La Bomba jest mało obfity i wydawać się może mało ambitny, ale myślę, że to fakt, iż marki w ostatnich latach nie odsłaniają do końca pełnego składu swoich wypustów, a że są to najświeższe informacje o tym zapachu, być może jeszcze skład będzie aktualizowany, jak trafi do bazy Fragrantiki. W nutach głowy znajduje się pitaja, w sercu wiśniowa peonia, a baza składa się z wanilii. La Bomba według marki ma oszołomić tą mieszanką, która zapowiadana jest na beztroską i optymistyczną. Ze względu na to, że marki rzadko uraczają nas nowymi edycjami zapachów, a królują zazwyczaj same flankery, to ta nowość jest dla mnie takim priorytetem do poznania, najbardziej mnie ciekawi ze wszystkich nowości prezentowanych w dzisiejszym odcinku. I mam nadzieję, że pomimo skromnego i niezbyt ambitnego składu okaże się prawdziwą bombą. Kolejna premiera, na którą czekam, aby poznać w pierwszej kolejności, to Enigmatic Soul z linii Nightology od marki Jesus del Pozo. W mojej kolekcji jest Intimate Elixir, który jest moim ulubieńcem i odkryciem minionego roku, a nowość z tego roku aż się prosi pięknym składem, aby zanurzyć się w tej woni. W nutach głowy występuje bergamotka, szafran, gałka muszkatołowa, różowy pieprz, w sercu paczula, cedr, szałwia oraz kadzidło, a baza składa się z benzoeso, ambroksanu, praliny, mchu i papirusa. Według kompozytorki tego zapachu Emily Bush, Enigmatic Soul łączy siłę drewna z kontrastami bursztynu, a więc dla wielbicieli drzewnych akordów, do których ja należę, To pozycja nie do ominięcia. Następna premiera pochodzi z linii Bella, jest o nazwie Soleil i pochodzi od marki Oscar de la Renta. Ta premiera jest inspirowana ogrodami pełnymi słońca, które znajdują się w Republice Dominikany, a zapach Soleil ma oddać istotę słonecznej oazy. Skład tej nowości w górnych nutach to mango, w sercu orchidea tygrysia, a w bazie znajduje się wetyweria. Ta premiera z pewnością przyciągnie uwagę tych, którzy uwielbiają wyjątkowe flakony, flakony bling bling. Ja do takich osób oczywiście należę, także ta nowość przykuła od razu moją uwagę. Vera Wang, nie wiem jak się wypowiada nazwisko tej projektantki mody, wprowadza na rynek zapach Love w pięknym flakonie w kształcie pierścienia, a dokładniej ten pierścień przypomina mi taki wielki diament. Ten zapach ma być w sprzedaży na wyłączność amerykańskiego sklepu Ulta. Ja już oczywiście weszłam tam na stronę, tylko jeszcze nie doszłam do tego, czy jest wysyłka na Europę, który już wprowadził sprzedaż online, a w składzie tej nowości znajdziemy w nutach głowy różowy pieprz, czarną porzeczkę, mandarynkę, w sercu indyjską tuberozę, jaśmin wielkolistny, indyjski jaśmin, a baza składa się z ambroksu super oraz wanilii. W sercu zaraz obok jaśminów i tuberozy znajduje się specjalny składnik, który jak widać nie został ujęty tutaj w opisie nut Fragrantiki, stworzony specjalnie dla Very, kwiat o nazwie Queen of the Night. Kolejna nowość pochodzi od najbardziej prężnie działającej arabskiej marki Lattafa, której nowości pojawiają się co chwila i oto kolejna premiera tej marki Opulent Dubai. Kolejna premiera, która w swoim składzie posiada również mango oraz moc cytrusowych akordów, a więc zapowiada się lżejsza wersja z opulentowej rodziny. W górnych nutach zaraz obok mango znajdziemy cytrynę, grejpfrut, imbir, w sercu jaśmin, fiołek, cedr, a baza składa się z nut drzewnych, benzoesu, ambry oraz mchu dębowego. Jako że zapachy arabskie nie są przewidywalne po składzie, ale kolor flakonu plus skład nasuwa przypuszczenia, iż ta wersja będzie zdecydowanie mniej intensywną propozycją z linii Opulent, a jaka się okaże? Z pewnością poczekam na recenzję tego zapachu, bo przyznam, że ta nowość mnie ciekawi, ale nie na tyle, aby ją kupić w ciemno. Następna premiera pochodzi od marki Lacoste i jest to zapach florystyczno-drzewny o nazwie Silver Rose. W składzie tej nowości znajdują się w nutach głowy grejpfrut z krwistą pomarańczą, w sercu róża oraz frezja, a bazę stanowią kaszmir i piżmo. Silver Rose to zapach, który zapowiadany jest jako lśniący, kwiatowy i drzewny z uwydatnieniem róży.
A sama kompozycja z metalicznym wykończeniem flakonu ma oddawać hołd stalowej rakiecie tenisowej, która została wynaleziona przez René Lacoste. Następna premiera została sklasyfikowana jako unisex, pochodzi od niemieckiej marki Jil Sander o nazwie Sunrise. W składzie tej nowości w górnych nutach znajdziemy bergamotkę, w sercu kwiat pomarańczy, a baza składa się z białej ambry. Sunrise również ma skromny i często powtarzalny skład, a więc takie zapachy są pomijane i gdzieś tam odchodzą w zapomnienie, ale marka Jil Sander ma w swoich zbiorach naprawdę udane i niedrogie kompozycje, na które warto zwrócić uwagę. Także Sunrise będę chciała koniecznie przy okazji poznać. Następna premiera to celebrycka nowość Shakira Dance Stellar. Nie jestem wielbicielką celebryckich zapachów, mało mam ich w kolekcji, ale to nie znaczy, że ich nie testuję. Oczywiście podchodzę do nich i zawsze mam nadzieję, że czymś mnie zaskoczą. Do tej pory na palcach jednej ręki mogę wyliczyć, ile takich zapachów to uczyniło. A jak się zapowiada ta premiera? Dance Stellar w składzie posiada bergamotkę, ananas w górnych nutach, w sercu jaśmin, tuberozę oraz frezję, a w bazie drzewo sandałowe, fasolkę tonkę i wanilię. Kolejne zapachowe nowości, które wkraczają na rynek, dołączają do linii Be Delicious i są to trzy kolorowe jabłuszka od marki Donna Karan New York. Pierwsze żółte jabłuszko nosi nazwę Ice Pop i jest sklasyfikowane jako zapach florystyczno-owocowy gourmand. W ogóle wszystkie te zapachy z tej linii są o takiej klasyfikacji. W składzie w górnych nutach znajdziemy agrest, grejpfrut, brzoskwinie, w sercu piwonię, goryczkę, frezję, a baza składa się z jagód jałowca, bursztynu, piżma, drzewa sandałowego oraz benzoesu. Kolejne różowe jabłuszko o nazwie Ice Pop Very Cherry już w swojej nazwie zdradza, jaki akord będzie królował, czyli wiśnia, ale wiśnia jest w nutach głowy, a więc nie będzie to filar tego zapachu. Zaraz obok wiśni są lody, liczi, bergamotka, w sercu gruszka, czerwony mak, piwonia, a baza składa się z bursztynu, drzewa sandałowego oraz piżma. Ostatnie niebieskie jabłuszko z linii Ice Pop to Berry Bliss, który będzie się kręcił wokół truskawki i maliny, ale również i bazowego kokosa. A pełny skład to w nutach głowy mięta, mango, kwiat migdałowca, w sercu malina, truskawka, lilia, frezja i baza, która składa się z drzewa sandałowego, waty cukrowej i kokosa. Cała trójka to zapachy z rodziny gourmand, a więc oprócz świeżych, owocowo-florystycznych, tropikalnych akordów można spodziewać się i dużej słodyczy. A niebieskie jabłuszko Berry Bliss to trzecia propozycja z obecnością mango w składzie w dzisiejszych premierach, a więc jak widać ta nuta przoduje w dzisiejszym zestawieniu premier. Nowa, hipnotyzująca diwa nadchodzi. Tak zwiastuje nadejście kolejnego flankera marka Jean Paul Gaultier, a mowa o złotym gorsecie Divine Elixir.
W skład tej premiery w nutach górnych wchodzi tuberoza, w sercu słony akord, a bazę stanowi fasolka tonka. Są to pierwsze informacje o tej kompozycji, a więc skład możliwe, że będzie jeszcze aktualizowany. To wszystkie premiery perfumowe, jakie przygotowałam do dzisiejszego odcinka. Moje priorytety zapachowe do poznania już znacie. Jest to premiera od marki Carolina Herrera i premiera niszowa od marki Jesus del Pozo. Tradycyjnie dajcie mi znać w komentarzach, która premiera z dzisiejszych prezentowanych najbardziej Was zaciekawiła i jakie premiery w pierwszej kolejności będziecie chcieli przetestować w drogeriach, jak tylko się pojawią. Dziękuję za wspólnie spędzony czas, pozdrawiam Was cieplutko i do zobaczenia w kolejnym odcinku.